Witam, jestem mister Grzechuta, a to jest kolejny odcinek z serii Buduj z Minecraftem. Tym razem zbudujemy automatyczną farmę trzciny cukrowej z użyciem pistonów. Na potrzebę tego odcinka zbudowałem taki domek, do którego będzie spływała trzcina. Jak zapewne wiecie, woda płynie na osiem kratek razem ze źródłem, więc od tego miejsca będziemy musieli położyć osiem klocków ziemi. Z drugiej strony tak samo. I tu zatkamy. Dobrze. Teraz, gdy już mamy na czym postawić trzcinę, możemy zbudować podstawę dla pistonów. W większości poradników, które widziałem, był tylko jeden rządek pistonów, co skutkowało utratą nawet połowy zbiorów trzciny, ponieważ osiadała tutaj na ziemi albo na pistonach. Ale przy dwóch poziomach pistonów większość trzciny spada do wody i utrata jest niewielka. Dobrze, więc teraz zajmiemy się mechanizmem. Musimy zbudować sobie taką platformę. Z drugiej strony tak samo.
I teraz musimy ułożyć pistony w te, nie pistony, mm, repeatery w ten oto sposób. Tu też. Muszą one być skierowane w stronę pistonów. Już mamy ułożone. Mm, już mamy repeatery ułożone. Kładziemy redstone'a. Łączymy je redstone'em. I spadłem. I ciągniemy kabel do domku. Tam już mam przycisk, który uruchamia te wszystkie pistony. Tutaj sobie przedłużę. Ok. Jeszcze tutaj dam repeater dla pewności. Teraz sprawdźmy, czy wszystko działa. Aha, jeszcze posadzimy trzcinę. Hmm. Trzcina. Teraz idziemy do domku. Hmm. Zniszczę na chwilę ścianę, żeby wam pokazać, jak to działa. Gdy naciśniemy ten przycisk, uruchomimy pistony, które zetną trzcinę i ona spłynie sobie ładnie tutaj.
Jak widać, większość trzciny została zrzucona do wody. W przypadku, gdyby był jeden poziom, ta trzcina z górnych poziomów nie spadłaby do wody, tylko na tą ziemię tutaj. Jak widzicie, już tutaj sobie płynie. Wystarczy zebrać i gotowe. Może teraz ja to sobie ładnie obuduję i pokażę Wam, jak skończę. Ok, jestem z powrotem. Tak wygląda efekt, efekt końcowy z góry. Jak widzicie, trochę to obudowałem, żeby nie wyglądało jak zwykły klocek z drewna. Zejdziemy na dół. Zrobiłem taki daszek, parę obrazów, żeby nie było takie kwadratowe. Tu mostek, żeby nie było widać tej rzeki jakby, <laughs> strumienia. No i teraz wejdziemy do domku i jeszcze raz Wam pokażę, jak to działa. Trzcina już zdążyła urosnąć. Naciskamy. Pistony zrzucają trzcinę do wody i zaraz nam tu wypłyną, wypłynie trzcina. Jak widzicie, dość dużo jej tam płynie. Jak na taką małą farmę, to nawet dużo. Można sobie ją później powiększyć albo zbudować kilka takich pokoi i połączyć je jednym strumieniem, żeby wypływało więcej tej, tej trzciny. To chyba na tyle w tym odcinku. Pokazałem wszystko, co miałem do pokazania. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie palec w górę, jeśli Wam się podobało. Czekajcie na kolejne odcinki i do zobaczenia. Na razie.